Młody człowiek budzi się w dziwnym pomieszczeniu, kompletnie nie pamiętając, jak się tu znalazł ani kto go porwał. Rozejrzał się po pokoju, znajdując tylko prysznic i toaletę, po czym zaczął walić w ściany, prosząc o wyjście. Nagle zauważa monitor, na którym widnieje słowo share, więc zaczyna wpisywać różne polecenia, które mogą otworzyć drzwi, ale nic nie działa. Komputer prosi go o ponowne udostępnienie, więc facet potwierdza to polecenie. Teraz nagrywa, zaczynając zadawać kamerze mnóstwo pytań, aby zrozumieć sytuację, lecz nikt nie odpowiada. Po skorzystaniu z toalety odkrywa, że nie ma w niej wody, a zlew również nie działa, więc próbuje skorzystać z komputera. Gdy wpisuje water, komputer informuje, że równa się pięć. Nie rozumie tego, facet kładzie się na podłodze, czekając. Nagle wydostaje się od niego pierdnięcie, co przynosi mu punkty i umożliwia zdobycie pożądanej wody. Po umyciu twarzy mężczyzna zdaje sobie sprawę, że to transmisja, a prawdziwi ludzie go obserwują, więc zaczyna pierdzieć, poruszając się absurdalnie po pokoju. Jednak nie zdobywa wielu punktów. Próbuje kilku poleceń na komputerze i udaje mu się wyłączyć światła, więc kładzie się spać na podłodze. Pewnego czasu później komputer przypomina mu o udostępnieniu, więc zaczyna rozpamiętywać sytuację, zanim weźmie prysznic. Trochę punktów wpływa, więc spieszy się, by znów zacząć zachowywać się głupio, tylko po to, aby spaść na podłogę. Jękając z bólu, punkty zaczynają szybciej rosnąć. Niestety to niedużo, więc gdy zamawia jedzenie, jedyną rzeczą, jaką mu wysyłają, jest miseczka karmy dla psa, która pojawia się w ukrytej klapie w ścianie. Facet skarży się i próbuje odesłać jedzenie, ale żadne z jego poleceń nie działa. Bez wyboru zaczyna jeść jedzenie i nawet zachowuje się jak pies dla widzów, szczekając i dysząc. To przyciąga jeszcze więcej widzów i donacji, co pozwala mu zamówić trochę ubrań. Jednak to wciąż nie wystarcza i wysyłają mu bieliznę damską, którą prezentuje na ekranie. Tego wieczoru facet zasypuje na podłodze, płacząc z rozpaczy. Następnego dnia zaczyna próbować zabawiać widzów jak najlepiej potrafi, tańcząc głupio i mówiąc, co mu przychodzi do głowy. W końcu zbiera wystarczająco dużo punktów, aby kupić koszulkę i materac dmuchany. Z biegiem dni punkty nadal się kumulują, a on może kupić lepsze rzeczy, takie jak więcej ubrań, narzędzia do golenia, lustro, porządne jedzenie, a nawet alkohol. Mimo że powinien być wegetarianinem, wysyłają mu tylko mięso i nie ma innego wyboru, jak jeść je. W końcu zaczyna to uwielbiać, a widzowie nagradzają go większą ilością punktów. Pewnego dnia, pijąc za dużo, próbuje rozwalić monitor pustą butelką, powodując utratę prądu w jego pokoju. Facet próbuje nowych rzeczy, takich jak ciągnięcie za monitor i klapę z jedzeniem, ale nic się nie rusza nawet o centymetr. Jest tak zdenerwowany, że uderza w ekran, tylko po to, aby zranić swoją rękę. Następnie ogarnia go rozpacz, rzucając się do tantrum, błagając o uwolnienie i rzucając kilkoma rzeczami, które ma. Kiedy traci wszelką energię, zaczyna przepraszać, ale dopiero gdy zaczyna kaszleć, prąd wraca.
Nagle ekran pokazuje starszego mężczyznę mieszkającego w takim samym rodzaju pokoju, choć ma znacznie więcej rzeczy. Ten starszy mężczyzna wyjaśnia, że czasami w systemie występują błędy. Po osiągnięciu pewnego poziomu zdobywają dostęp do wspólnej sieci. To oznacza, że facet może komunikować się z innymi ludźmi, którzy również są tutaj uwięzieni. Nikt jednak nie wie nic o ich porywaczach. Wszyscy obudzili się tutaj tak samo jak główny bohater, nie wiedząc jak czy dlaczego. Teraz główny bohater ma kogoś, kto mu towarzyszy. W rzeczywistości starszy mężczyzna nigdy się nie zamyka, skacząc z tematu na temat bez większego zastanowienia, a jego niekończące się tyrady przynoszą mu wiele punktów. Główny bohater zaczyna się przez niego irytować, ale pewnego dnia słyszy, że starszy mężczyzna kaszle dość mocno. Próbuje skontaktować się z nim i gdy odkrywa, jakie polecenia użyć, w końcu znajduje wszystkie inne kanały. Są tam różne treści, lekcje gotowania, porady dotyczące makijażu i kobieta wykonująca jogę, która jest tak piękna, że główny bohater nie może się od niej oderwać przez chwilę. Po wielu próbach i błędach facet w końcu łączy się ze starszym mężczyzną, zdając sobie sprawę, że każdy z nich ma numer kanału. Główny bohater to czternastka, a starszy mężczyzna to siedemdziesiątka trójka. Czternastka zmienia swoje podejście i zaprzyjaźnia się z siedemdziesiątką trójką, często rozmawiając, dzieląc się posiłkami, ucząc się magii od niego i śpiewając razem. Trochę później czternastka udaje mu się skontaktować z dwudziestką ósemką, kobietą, która wykonuje jogę w nocy, gdy inni blogerzy śpią. Po podziwianiu jej piękna i spokoju przesyła jej darowiznę. Następnego ranka czternastka zaczyna kupować ładniejsze rzeczy do swojego pokoju, nadal rozmawiając z siedemdziesiątką trójką, który tłumaczy, że nie mogą pozostawać na jednym poziomie, ponieważ wtedy widzowie przestaną ich kochać i przysyłać donacje. Muszą ciągle rosnąć i poprawiać swoje treści, aby utrzymać publiczność w ręku. Od tego momentu czternastka zaczyna próbować wielu różnych rzeczy, takich jak stand-up, ćwiczenia, gotowania, śpiewania i sztuczki magiczne, których nauczył się od siedemdziesiątki trójki. Jego widownia ciągle rośnie, a wraz z nią punkty, co pozwala mu kupować jeszcze więcej rzeczy do używania w swoich transmisjach. Ćwiczy również jogę, podążając za poradami dwudziestki ósemki i próbuje kupić lekarstwa dla siedemdziesiątki trójki, który ciągle kaszle. Jednak robi literówkę i kończy oglądając pokój jedenastki, kobiety, która właśnie przybyła i obecnie bierze prysznic. Jedenaścioro wpada w panikę, gdy czternastka pojawia się na jej ekranie i oskarża go o bycie porywaczem, ale czternastka szybko wyjaśnia sprawy. Kiedy się uspokaja, jedenastka proponuje, aby ustalić zasady współmieszkania. Czternastka tłumaczy, że nie był kimś ważnym i przyznaje, że teraz to życie jest lepsze niż to, które wcześniej prowadził, ponieważ teraz ma znaczenie dla kogoś. Pewnego dnia czternastka zaczyna mały pokaz z lalkami zrobionymi z skarpet, co bawi siedemdziesiątkę trójkę i przynosi mu mnóstwo datków. Pewnego dnia czternastka postanawia podarować jedenastce zasłonę do prysznica, ale to ją denerwuje, ponieważ nie chce być litowana, chce być niezależna.
W ciągu następnych kilku dni czternastka bawi widownię lekcjami rysunku, ale jako okropny artysta robi to jak sketch komediowy i przedstawia siebie jako model. Wszystkie te szalone pomysły przynoszą czternastce dużo punktów, a on ciągle czyni swój pokój lepszym miejscem do życia. Jednak jedenastka nie znosi tego wszystkiego i traci cierpliwość, mówiąc, że powinni zacząć rewolucję. To wywołuje spór między trójką przyjaciół, który nie kończy się, dopóki siedemdziesiątka trójka nie zacznie zbyt mocno kaszleć, aby kontynuować. Tamtej nocy siedemdziesiątka trójka zaczyna kaszleć bardziej niż zwykle i dusi się, co powoduje u niego mały napad i upadek na monitor. Teraz jego ciało jest tak osłabione, że nie może się ruszać. Czternastka błaga swoją widownię o pomoc, podczas gdy jedenastka próbuje znaleźć użyteczne opcje w komputerze, tylko przypadkowo naciska niewłaściwy przycisk. Nagle pokój siedemdziesiątki trójki zaczyna się nagrzewać, a wkrótce z jego ścian wychodzą płomienie, paląc każdy pojedynczy przedmiot i samego siedemdziesiątkę trójkę. Jego przyjaciele mogą tylko patrzeć, gdy siedemdziesiątka trójka umiera boleśną śmiercią, zanim jego kamera się wyłączy. Po pewnym czasie ciszy na żałobę, czternastka kontaktuje się z jedenastką i mówi jej, aby nie obwiniała siebie. Ona odmawia rozmowy z nim, więc czternastka próbuje jednego ze swoich pokazów z lalkami, sprawiając, że ogłasza, że chce się upić. Zarówno czternastka, jak i jedenastka zamawiają dużo alkoholu i zaczynają pić, udając, że tańczą ze sobą. Dzielą się ostatnią rzeczą, którą pamiętają przed porwaniem, a ich taniec staje się bardziej figlarny, łącznie z odkrywaniem ciała. Uświadamiają sobie, że są dla siebie zainteresowani i postanawiają pokazać więcej skóry, używając swoich rąk, aby osiągnąć szczyt przyjemności. Po zakończeniu uświadamiają sobie, że to nie pomogło w ich smutku, a czternastka przyznaje, że wciąż słyszy głos siedemdziesiątki trójki. Wtedy czternastka zaczyna wygłaszać tyradę na temat sytuacji tak jak kiedyś robił to siedemdziesiątka trójka i zgadza się z dawnym planem jedenastka. Wszyscy blogerzy muszą się zjednoczyć i znaleźć lukę w systemie, ponieważ śmierć siedemdziesiątki trójki dowodzi, że zdarzają się błędy. Następnie czternastka siada przed kamerą i wygłasza serdeczną przemowę, co przynosi mu więcej punktów, których, jak twierdzi, nie chce. Wyjaśnia, ile dla niego znaczył siedemdziesiątka trójka i błaga innych blogerów, aby zaczęli szukać jakiejkolwiek informacji, która może być użyta jako wskazówka do ucieczki. Nagle dwudziestka ósemka kontaktuje się z czternastką, mówiąc, że jego przemowa była fajna i porównuje ją do swoich filozoficznych rozmów na temat wewnętrznego kręgu osoby. Jedenastka irytuje się, ponieważ to, co robią, nie powinno być metaforyczne i oskarża ją, więc dwudziestka ósemka postanawia opuścić rozmowę. Następnie czternastka i jedenastka sprawdzają inne kanały i cieszą się, widząc, że niektórzy blogerzy dołączyli do ich planu. Na przykład pewna kobieta znalazła sposób, aby sprawić, żeby padał deszcz w jej pokoju.
Później tej nocy, gdy dwudziestka ósemka zamierza rozpocząć swoją transmisję z jogi, czternastka postanawia porozmawiać z nią. Dwudziestka ósemka mówi, że jedenastka jest zbyt zła i negatywna, a taka postawa doprowadzi ich do szaleństwa. Wierzy w utrzymanie pozytywnego nastawienia i mówi czternastce, że jest popularny, bo sprawia, że ludzie się uśmiechają, co jest niezwykle wartościowe w dzisiejszym społeczeństwie. Następnie zaczynają razem praktykować jogę, a ich transmisja powoduje, że zirytowana jedenastka budzi się wcześniej niż zwykle. Pewnego czasu później czternastka sprawdza jedenastka, która nie przestaje oglądać innych kanałów. W miarę upływu czasu coraz więcej osób zgadza się na ich plan i odkryli kilka fajnych rzeczy, takich jak kontrolowanie systemu wentylacyjnego, czy nawet przesuwanie ściany. Jedenaścioro jest podekscytowana stworzeniem mapy miejsca i jej zniszczeniem, ale czternastka nie jest już tak entuzjastyczna. Dwudziestka ósemka sprawiła, że zaczął myśleć, że to, co robi, ma znaczenie, więc mówi jedenastce, że niektórzy ludzie są tu szczęśliwi i nie powinni karmić ich gniewem. Nie biorąc go poważnie, jedenastka postanawia ściąć włosy jako znak buntu. Później tej nocy dwudziestka ósemka zaczyna swoją transmisję z jogi, a zirytowana jedenastka przypomina jej, że powinni mieć zasady współmieszkania. Uważa nocne transmisje za niegrzeczne, bo nie pozwalają innym spać. Następuje kłótnia, a dwudziestka ósemka oskarża jedenastkę o traktowanie innych blogerów jak swoje lalki. Czternastka każe im przestać, a jedenastka zauważa, że dwudziestka ósemka nie jest jego przyjaciółką. Po przyjeździe kolejnego faceta czternastka zaczyna znowu dostrzegać rację jedenastki i zaczyna transmitować, prosząc innych blogerów o przesłanie mu jednego punktu. Występuje awaria, a jego punkty zaczynają wzrastać niewiarygodnie szybko, co powoduje, że dwudziestka ósemka nazywa go toksycznym złodziejem. Wściekła jedenastka sprawia, że pada deszcz w pokoju dwudziestki ósemki, a dwudziestka ósemka mówi, że jedenastka musi poczuć ciepło ich światła. To wywołuje nagrzewanie się ścian i wkrótce jedenastka płonie tak jak siedemdziesiątka trójka wcześniej, zanim ekran się wyłącza. Zrozpaczona czternastka pada na kolana i załamuje się, kiedy nagle za nim otwierają się drzwi. Pospiesznie próbuje wyjść, ale w tym momencie widzi, że jego ekran włącza się ponownie, więc wraca, aby powiedzieć innym blogerom, że to dowodzi, iż współpracując mogą osiągnąć rzeczy. Jednak drzwi się zamykają i teraz czternastka musi znowu zacząć od nowa występować.